Zapewne wiecie, że w salonach Inchcape możecie kupić nowe BMW. Nie każdy jednak wie, że można też auto sprzedać albo zostawić w rozliczeniu. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak działa program odkupu samochodów używanych i jakie gwarantuje korzyści. Sprzedajecie tutaj samochody i motocykle BMW oraz samochody MINI. Co zatem robią tutaj auta konkurencji?
To efekt działania programu odkupu, polegającego na odkupie aut używanych. Po oględzinach i testach pojazdu klienta przedstawiamy ofertę z możliwością sprzedaży nam samochodu lub pozostawienia go w rozliczeniu.
Czyli koszt zakupu takiego na przykład nowego BMW klient może skompensować, sprzedając Wam na przykład swego dotychczasowego Mercedesa.
Dokładnie tak. Przejedziemy się?
Okej, ale auto możemy sprzedać rodzinie czy też znajomym. Można je też wystawić w internecie. Czym więc różni się taki odkup od standardowej sprzedaży?
Po pierwsze i najważniejsze, oszczędzamy czas. Oględziny i wycena są bardzo szybkie, a jeżeli oferta spodoba się klientowi, załatwimy też za niego wszystkie formalności.
O, i tutaj pewnie sporo osób ucieszy fakt, że nie trzeba organizować sesji leasingu czy też przerejestrowania auta. Ale czy nie wychodzi to trochę gorzej cenowo niż taka samodzielna sprzedaż?
To zależy. Raczej nie sprzedasz samochodu pierwszemu chętnemu. Ludzie zazwyczaj się targują.
Tak, to prawda. <laughs> Ludzie zazwyczaj myślą, że ta pierwsza cena jest mocno zawyżona.
Z Inchcape nie trzeba przejmować się tymi problemami. Dokładnie ocenimy stan techniczny i sprawdzimy ponad 100 punktów. Dosyć mojego gadania. Zawracajmy do salonu. W serwisie właśnie trwa przegląd i sam zobaczysz, jak to wygląda.
To jeszcze tylko obiecana radość z jazdy. Podobno robiliście dziś oględziny auta używanego przed odkupem. Czy znaleźliście może coś ciekawego?
Tym razem raczej standardowo tarcze hamulcowe i amortyzatory zużyte adekwatnie do przebiegu, w niedługim czasie do wymiany, ale bywa różnie, dlatego sprawdzamy pojazdy bardzo wnikliwie.
Słyszałem, że to jest aż 100 punktów, co da się w ten sposób wyśledzić.
Zarówno obecny stan mechaniczny, jak i historię szkodową pojazdu. Na podstawie tego powstaje protokół PDI, czyli szczegółowy raport stanu technicznego pojazdu. I na podstawie tego dokumentu dział samochodów używanych przygotowuje konkretną ofertę dla klienta.
To jest oferta wykupu samochodu, który oglądałeś. Klient chce wziąć leasing na nowe auto i o tyle zmniejszy mu się rata leasingowa.
Ale kupić też można u Was auta używane.
Dokładnie tak. Oferta Inchcape jest różnorodna i klient ma dostęp do ofert z trzech naszych oddziałów.